Siemandero Elita. Z tej strony taki typ, wracam i kontynuujemy ten wczorajszy test, który był z tymi kapsułkami, gdzie miały zwierzaczki wyrosnąć. W poprzednim odcinku robiliśmy te testy, ktoś widział, to wie. I co? Efekt? Powiem tak, z rana gdy wlazłem, no wczoraj żeśmy zalewali to do zimnej wody, żeśmy wkładali te kapsułki. Z rana weszłem, efektu można powiedzieć, że żadnego nie było, nic nie wyrosło. No i postanowiłem od razu po sprawdzeniu z rana dolać ciepłej wody. I ciepła woda przyniosła taki efekt. Zobaczcie. Tutaj mamy jakąś ośmiornicę albo kałamarnica, nie wiem jak to tam zwał, tak zwał. No i tutaj jest rybka. Jakiś wieloryb może. Tak. Zwierzaczek sam w sobie, ta kapsułka jest tak jak leki macie te kapsułki. Są w takim plastikowej kapsulce jest schowany taki zwierzaczek. O. Widzicie? Plastikowa kapsułka. I teraz tak. Wczoraj nie przyglądałem się temu, ale dzisiaj widzę. W środku ta kapsułka ma coś takiego gąbkowatego i dlatego zobaczcie, teraz ja to wyjmę. Ta rybka na przykład, ona też jest taka gąbkowata. Gąbeczka taka, to jest po prostu zwinięta z już, bo ja to tak podejrzewam, że to jest taki zwierzaczek już wycięty z gąbki, zwinięty w taką kapsułkę, no i wiadomo jak to gąbka, nie? Jak nasiąknie, ono wraca do swojego stanu jakiegoś i pewnie właśnie taki zwierzaczek wyrośnie, ale żeby ta kapsułka się rozpuściła i uwolniła tego zwierzaczka, to potrzebna jest ciepła woda, podejrzewam, bo z zimną to nic nie dało, więc tak. Dzieci, jak wiadomo, nie od dziś cieszą się z byle czego, nie? Bo to taka bardziej zabawka dla dzieci. Więc ja polecam, no cena była 3,50. Sorry, 3,80. Cena 3,80. Na pewno dzieciom sprawicie radość, kupując takie coś, bo frajda będzie dla dzieci wrzucić takie coś do wody i czekać i czekać, co z tego wyrośnie, taka niecierpliwość ich i wiecie, zainteresowanie, tak? Więc co? 3,80 jak najbardziej ja jestem na tak. Nie jest to dużo. A tutaj jest 12 kapsułek, trochę radości może być u dziecka, także co? Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z naszymi nowymi materiałami. Kolejne odcinki już niebawem, a więc strzałeczka, siema Elita.